5, 4, 6, 3, 2, 1, 0. Ty, ty, ty. Przegrałem. Au, au, żyję. Żyję. <clears throat> Idziemy jeszcze, czekajcie, jak wejdę na górę. Jestem. Nie ma mnie. Nie. Taki krótki filmik. <clears throat> Miałem nagrać też wam. Miałem wam nagrać na serwerze TNT Run, ale serwery mi nie działają. Nagrałem GTA San Andreas, ale ponad 15 minut, a ponad 15 minut to mi na YouTube nie wchodzi. No to narka, jak nie wejdzie, no to sorki, pa!